Hejka wszystkim, tutaj Pati.
Hejo!
A tutaj Jula, a ja Pati, a tu Jula, a ja...
Witamy w dzisiejszym vlogu.
Witamy w dzisiejszym vlogu.
Co mnie denerwuje?
Przychodzimy do Was dzisiaj z vlogiem. Znów z vlogiem.
Tak, z całego dzisiejszego dnia.
Powiedzcie mi, jak to jest i jak Wy to zrobiliście, bo w sumie mnie to zastanawia.
Że macie normalnych przyjaciół?
Macie normalnych przyjaciół? I jak? Jak Wy to zrobiliście, że macie takich normalnych przyjaciół? Ja też bym chciała bardzo. Piszcie do mnie prywatne wiadomości.
Dobra, odzywam się teraz do was ja i powiedzcie mi, czy ja mam normalnych przyjaciół.
Lecimy już na trening, więc odezwiemy się do Was z sali, bo w autobusie to w autobusie. Właśnie muszę kupić bilet.
W autobusie to tak ciężko.
No i odezwiemy się do Was na pewno jeszcze z salki, więc do zobaczenia. Właśnie sobie czekamy kolejne 15 minut na auto.
It's a Friday night. It's about 2:30.
Jesteśmy już na... Gdzie? W szatni. Jesteśmy już na salce.
Let me hold both your hands in the holes of my sweater.
All I am is a man. I want the world in my hands. I hate the beach, but I stand in California with my toes in the sand.
Use the sleeves of my sweater, let's have an adventure. Head in the clouds, but my gravity centered. Touch my neck and I'll touch yours. Me and my little high-waisted shorts. Oh, you know what I think about, and what I think about. One love, two mouths, one love, one house. No shirt, no blouse, just us, you find out. Nothing that I wouldn't want to tell you about, no.
'Cause it's too cold for you here and now, so let me hold both your hands in the holes of my sweater.
And if I may just take your breath away, I don't mind if there's not much to say. Sometimes the silence guides our mind, so move to a place so far away, yeah.
Nie, skończyłyśmy dopiero trening, jest godzina... Gdzie mój zegarek?
4-godzinne.
Byłyśmy na sali 4 godziny.
Dobra.
I idziemy Do kina.
Do kina. Jest. Złapię popcorn.
Jeszcze raz.
To już mi się uda.
No dobra.
Nikt mi tu nie wychodzi, a wtedy mi wyszło.
Tak, będziemy już kończyły na dzisiaj ten vlog. Mamy nadzieję, że spodobał Wam się ten cały dzień z nami i będziecie mieli ochotę na więcej takich dni z nami. Buziaki, kochani!